Cześć wszystkim! Na tym kanale sprawdzam różnorakie strony, które mi podsyłacie. Robię to, abyście wy nie musieli. Dzisiejszy temat odcinka to działające cheaty do Valorant. Czy to możliwe? Czy warto? Dowiesz się w tym odcinku. Wiadomo, nic nie jest pewne i lepiej dmuchać na zimne. Dlatego właśnie powstał ten film, abyście to wy nie musieli sprawdzać. Zacznijmy może od tego, dlaczego w ogóle warto mieć cheaty w Valorant. Cheaty są świetnym rozwiązaniem dla osób, które szybko chcą osiągnąć wyższą rangę, nie płacąc boosterom, chcą pomóc sobie w grze, czy po prostu dla samej czystej zabawy. Więc myślę, że sprawa jest naprawdę warta uwagi, w szczególności dla graczy, którzy dopiero rozpoczynają swą przygodę z cheatami, ponieważ większość cheatów dostępnych w internecie jest łatwo wykrywalna przez system Valorant. Okej, a więc przejdźmy do strony. Dobrze, a więc co zrobić, aby zgarnąć zestaw? Po pierwsze wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub w przypiętym komentarzu. Co to za strona? Jest to mega strona, z której możemy uzyskać dostęp do niewykrywalnych cheatów, z którymi możecie zrobić cokolwiek chcecie. Ten cheat jest niewykrywalny, jest stale połączony z serwerem, który na bieżąco się aktualizuje. Jeżeli system anti-cheat również się zaktualizuje. Cheat istnieje od dwa tysiące dwudziestego roku i jak dotąd nikt nie otrzymał bana za korzystanie z niego. Wiadomo, jeżeli będziesz skakał dookoła i strzelał heady, nawet nie widząc przeciwnika, to na pewno wyłapiesz bana, ale jeżeli nie będziesz grał z chamsko widocznym cheatem, to gwarantuję ci, że nie dostaniesz bana. Dużym plusem jest to, że na stronie nie musimy podawać hasła czy innych poufnych danych do konta. Jeżeli jakaś strona wymaga podawania hasła do konta, to wiedz, że to scam. W życiu nie poleciłbym czegoś, co by wymagało podawania poufnych danych do konta. Nigdy nie podawaj swojego hasła na żadnej stronie, prócz na oficjalnej stronie Valorant. Tutaj za chwilę przejdziemy. Tutaj jakieś opinie klientów. Strona wysłała już ponad dziewięć tysięcy pięćset zestawów, z czego około trzy tysiące pięćset jest jeszcze dostępnych. Sporo zestawów już poszło, więc trzeba się trochę pośpieszyć. Ale jak widać, strona już trochę istnieje. A tutaj mamy opis, czym w ogóle jest Valorant. No dobrze, to przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Ok, mamy teraz wybrać zestaw. Do wyboru zestaw Basic, Advanced i Premium. Myślę, że tutaj wybór jest oczywisty. Jako już jestem największą cebulą, to wezmę najlepszy zestaw. To po prostu klikamy. Aha, czyli teraz mam wysłać es em es a o takiej treści na numer tutaj podany. No to chyba nie pozostaje mi nic innego jak takowego es em es-ka wysłać, a następnie przypisać kod, jaki otrzymam. Myślę, że taka weryfikacja jest po to, aby Janusze nie zgarniały sobie setek zestawów dziennie. No dobrze, kodzik przepisany. To klikamy teraz przycisk dalej. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Niedługo rozpocznie się pobieranie zestawu. Premium. A poniżej jeszcze życzą nam udanej rozgrywki. Okej, to czekamy. Jak widać, zostaliśmy przekierowani. Twój wybrany zestaw to zestaw premium. Wszystkie cheaty plus aktualizacje. To kliknijmy teraz przycisk pobierz. I rozpoczęło się pobieranie cheatów. To ja je teraz zainstaluję i przejdziemy do Valoranta.
Przetestowane. Strona naprawdę działa. Cheat ma ogromną ilość opcji, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie, póki możecie. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej. Bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni czy przestanie działać. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu lub na mój e-mail. Sprawdzę i nagram. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba. To naprawdę pomaga i zwiększa zasięgi. To ja się teraz z Wami żegnam i życzę miłego zgarniania. Cześć!
There's not a single day that passes, not even one minute can end up. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms.